Partnerem kanału jest jaskinia trola.pl. Cześć, z jestem Wojtek, ponieważ skończyliśmy główne orda, które są, są w Imperium Człowieka. Mamy jeszcze do ogarnięcia inne orda, mniejsze, tak zwane orda minoris inkwizycji. Zapraszam Was do słuchania. Choć trzy główne orda inkwizycji to jest orda majoris są najbardziej znane i wpływowe. Na całą Inkwizycję składa się znacznie więcej pomniejszych dywizji zajmujących się monitorowaniem i strzeżeniem pewnych poszczególnych partii i aspektów Imperium Ludzkości. Choć w teorii dywizje te, kolektywnie nazywane Ordami Minoris, posiadają rangę równą Ordom Majoris, w praktyce rzadko kontrolują tak wiele zasobów i informacji co Ordo Maleus, Ordo Zinos i Ordo Hereticus. Orda Minoris są zdecydowanie mniejsze i znaczna większość z nich powstała celem walki z odmiennymi zagrożeniami dla Imperium. Niektóre zajmują się infiltracją kultów śmierci złożonych z zabójców, podczas gdy inne monitorują pracę czarnych okrętów. Popularne w Imperium plotki głoszą, że powstało nawet Ordo, którego jedynym celem istnienia jest monitorowanie pracy oficerów Astra Militarum i Navis Imperialis. A nawet takie, które zajmuje się cichym oczyszczaniem szeregów samej Inkwizycji. Większość z Ordo Minoris jest w sporej części nieznana nawet wielu agentum, a, a agentom Inkwizycji. Wielu innych to zaledwie kabały i zrzeszenia Inkwizytorów sprzymierzonych celem walki z zagrożeniem występującym tylko w jednym miejscu galaktyki, podczas gdy inne przypominają poddywizję Ordo Majoris. Inne, niemal nieznane, Orda Majoris mogą zajmować się sprawami tak tajemniczymi i ezoterycznymi, iż o ich istnieniu nie wie dosłownie żaden inkwizytor spoda, spoza ich szeregów. Do najbardziej znanych Ordo Minoris zaliczamy. Ordo Chronos. Niewielu ludzi kiedykolwiek słyszało o Ordo Chronos, nawet pośród starszych stopniem agentów inkwizycji. Jeszcze mniej ma jakiekolwiek pojęcie na temat misji, jaką pełni. Popularna opinia na temat tej organizacji głosi, iż jej agenci zajmują się badaniem efektów, jaki wymiar osnowy ma na upływ czasu w rzeczywistości. Na przestrzeni tysięcy lat trwania epoki Imperium nieskończenie wiele razy zdarzało się, iż okręty kosmiczne utykały w martwych punktach w osnowie, w pewnym sensie lądując na mieliźnie. Do czasu, gdy taki okręt jest w stanie wyrwać się z immaterium, jego załoga doświadcza upłynięcia od kilku tygodni do kilku solarnych miesięcy życia, podczas gdy w wymiarze rzeczywistym może minąć od kilku do nawet kilkuset lat. Niekiedy zdarza się również, że okręt, targany potężnymi fenomenami osnowy, wychodzi z immaterium przed swoim pierwotnym wejściem do niej, dokonując niewytłumaczalnego skoku w przeszłość. Ordochronos powstało celem walki z tymi anomaliami. Zgodnie ze słowami samych agentów tego Ordo, podróżnicy do przyszłości nie stanowią tak wielkiego zagrożenia jak właśnie ci do przeszłości, bowiem być może mogą oni być w stanie wpłynąć na bieg wydarzeń, który doprowadził imperatora i rasę ludzką do zaprowadzenia dominacji nad galaktyką. Drugim nadrzędnym celem istnienia Ordochronos od samego początku było zaś określenie, czy fenomen podróży w czasie można wykorzystać dla dobra imperium. Na przestrzeni Kilku stuleci Ordochronos zbadało wiele przypadków podróży w czasie związanych z osnową, ostatecznie poszerzając zakres swojej pracy również o te przypadki, które nosiły znamiona celowej ingerencji. Następnie, z niewyjaśnionych przyczyn, wszyscy agenci Ordochronos zniknęli, zabierając ze sobą całą zgromadzoną wiedzę. Po dziś dzień nikt tak naprawdę nie wie, ilu członków liczyło to Ordo. Wiadomo jedynie, iż w jednej chwili przepadli lub ukryli się przed całym imperium. Potem patrzycie sobie w niebo i nagle widzicie jakieś błyski, coś się pojawia, a za chwilę znika. Myślicie, a, pewnie jakaś ta asteroida czy coś tam. A tu po prostu nawis imperialis sobie zrobiło wpad do przeszłości i wróciło z powrotem do przyszłości. A mogli kogoś udupić, nie? Na przestrzeni wieków od ich zniknięcia... Po inkwizycji zaczęły krążyć niepotwierdzone plotki głoszące, iż w zniknięcie Ordochronos mogły być zaangażowane renegackie frakcje adeptus ne mechanicus szukające artefaktów opartych na zakazanej w Imperium technologii. Tak czy inaczej nikt z żywych nie wie ani dlaczego inkwizytorzy Ordochronos zaginęli, ani czy kiedyś dadzą o sobie znać. Ordochronos stało się przedmiotem legend, popularnych jedynie wśród tych agentów inkwizycji, którzy w ogóle wiedzieli o jego istnieniu. Popularna teoria głosi, iż część inkwizytorów z Ordochronos może kiedyś powrócić, by uradować, uratować, nie uradować, uratować przyszłość Imperium i całej rasy ludzkiej. Dziś, w czasach epoki Indomitus, Ordochronos zostało reaktywowane przez inkwizycję. Jego agenci albo zdołali powrócić z miejsca i czasów, w których przepadli, a powody ich zniknięcia zostały utajnione, albo jego szeregi zostały zasilone w pełni nowymi agentami. Obecnie, w wyniku próby utworzenia nowego, spójnego imperialnego kalendarza, inkwizytorzy Ordochronos podzielili się na frakcje, które toczą wewnętrzną wojnę między sobą, nazywaną chronowojną. Chronowojna w ich szeregach wybuchła po zmartwychwstaniu prymarchy Robuta Guillimana, który stwierdził, że system datowania Imperium jest dalece niedoskonały i mógł przyczynić się do błędnego zrozumienia historii Imperium na przestrzeni mileniów. W trakcie Wielkiej Krucjaty i Herezji Horusa standardowy imperialny system datowania był w stanie sprawnie porządkować ówczesne wydarzenia, ale jak miało to miejsce ze wszystkim, co stworzył Mistrz Ludzkości, kalendarz imperium został wypaczony, zarówno przez dogmatyczne przestrzeganie zasad jego funkcjonowania, jak i przez bezmyślny rewizjonizm mający miejsce na przestrzeni tysiącleci. W obliczu miliarda zamieszkanych przez ludzkość planet Powstanie wielu innych systemów datowania było jedynie kwestią czasu. Choć idea powstania każdego z nich była jak najbardziej słuszna, nie licząc najbardziej heretyckich interpretacji upływu czasu, to sprawiły one, iż ułożenie dokładnej chronologii wydarzeń w galaktyce zasiedlonej przez człowieka było niemal niemożliwe. Wraz z zakończeniem się pierwszej fazy krucjaty Indomitus, robot Gwilliman Lord Commander Imperium oraz Prymarcha Ultramarins obliczył, iż faktyczna data tego wydarzenia wahała się od wczesnych lat 41. po pierwsze wieki 42. milenium. Guilleman miał nadzieję na znalezienie rozwiązania dla stanowiącego istną torturę systemu liczenia upływających lat imperium, ale z czasem zrozumiał, że z tej sytuacji nie było dobrego wyjścia. Była to jeszcze jedna z tysiąca innych spraw, które wymagały jego osobistej uwagi celem poprawy sytuacji. Następnym Ordo, które mamy na tapecie, to jest Ordo Machinum, znane również jako sędziowie Kuźni. Zajmują się monitorowaniem poczynań adeptus mechanicus. Szczególnym punktem zainteresowania jego inkwizytorów jest reintegracja odzyskanych przez tych kapłanów matryc STC dla celów militarnych oraz rzadkie adaptacje technologii ZINOS do protokołów Mechanicus. Inkwizytorzy Ordo Machinum często towarzyszą technoarcheologom Kultu Maszyny w ich podróżach na odległe światy, chcąc być świadkami wykopywania z ziemi relikwii przeszłości. Często współpracują z agentami Ordozinos, szczególnie jeśli monitorowany przez nich świat znajduje się pod kontrolą obcych lub jeśli katalogowana przez mechanikus technologia jest obcego pochodzenia. Kolejnym Ordo jest Ordo Militum. To szczególne Ordo monitoruje siły zbrojne Imperium Astra Militarum, navis imperialis officio Prefectus, militarum tempestus sankcjonowanych psioników z Adeptus Astra Telepatica, Adeptus Astartes, a przy współpracy z Ordo Hereticus nawet Adepta Sororitas. Jego szeregi składają się zaledwie z 500 inkwizytorów. Kolejnym Ordo jest Ordo Obsuletus. Zadaniem Ordo Obsuletus jest monitorowanie i weryfikowanie niewyjaśnionych fenomenów oraz cudów, które niekiedy mają miejsce na obszarze imperium. Z uwagi na fakt, iż mroczni Bogowie, a w szczególności cincz nie wahają się przed spisaniem na straty całych armii swoich wiernych sług celem postępu swoich planów, obowiązkiem Ordo Obsuletus jest sprawdzanie, czy za danym cudem stoi wola samego imperatora, czy też intryga obcych lub sług chaosu. W praktyce w zakres ich obowiązków wchodzi weryfikacja takich wydarzeń, jak pojawienie się Legionu Potępionych czy też powrót Lorda Warlaka po spaleniu jego ciała na popiół na Korsk oraz później na Nekromundzie Iwanor 21. Nazywanie Ordo Obsuletus Ordo Minoris jest w pewnym sensie nadużyciem, bowiem całkiem możliwe, iż dywizja ta w ogóle nie jest Ordo, a raczej regionalnym konklawę inkwizytorów nazywających siebie osobnym Ordem. Ordo originatus jest poświęcony weryfikowaniu mitów, wyolbrzymień i kłamstw powstałych w trakcie 10 tysięcy lat istnienia imperium. Jest to zadanie niezwykle trudne, a niekiedy wręcz niemożliwe, głównie z uwagi na sprzeczne z jego obowiązkami obowiązki ordo redactus. W ostatnich latach praca inkwizytorów ordo originatus stała się jednak nieco. E, e, originatus stała się nieco łatwiejsza dzięki agentom logos Historica Verita, Ciała powołanego do życia przez regenta Guillimana celem szukania prawdy na temat historii ludzkości od czasów Herezji Horusa. Następnym Ordo jest Ordo Redactus. Zajmuje się niszczeniem i ukrywaniem źródeł historycznych, które mogłyby doprowadzić słabe umysły imperialnych obywateli do zepsucia. Oprócz tego czynią to celem ochrony ludzkości przed przeciwnikami, którzy mogliby szukać przewagi w wiedzy na temat genezy powstania inkwizycji. Krótko mówiąc, podczas gdy Ordo Originatus zajmuje się odkrywaniem prawdy na temat historii ludzkości, Ordo Redactus zajmuje się jej ukrywaniem. Czyli bawią się tak w kotka i myszkę troszeczkę. Praca Inkwizytorów z Ordo, kto pierwszy, kto pierwszy, ten lepszy. Praca Inkwizytorów w Ordo Redactus stała się o wiele trudniejsza od czasów zmartwychwstania prymarchy Robuta Gwilimana i wydania przez niego decyzji o konieczności odkrycia prawdy i ustalenia sygnałów i io, -io i ustalenia chronologii wydarzeń w Imperium od zakończenia się herezji Horusa. Decyzja ta zaniepokoiła wielu, jednak inkwizytorzy Ordo Redactus żyją od tamtej chwili w nieustannym strachu o własne dokonania oraz cel istnienia ich dywizji. Z tego też powodu rozpoczęli cichą wojnę z Ordo Originatus i Logos Historica Verita, zwalczając agentów tych organizacji i utrudniając im pracę z ukrycia. Następnym Ordo jest Ordo Scriptorum. Nazywany również nieśpiącym okiem, jest jednym z 17 Ordo o siedzibie na samej terze. Jest poświęcony monitorowaniu i badaniu transferu komunikatów i wymiany wiadomości. Zadanie to może wydawać się trywialne w świetle obowiązków, jakie pełnią pozostałe dywizje inkwizycji, ale nic nie mogłoby być dalsze od prawdy. Imperium nieustannie zmaga się z wagą swojej własnej kolosalnej biurokracji, przez co całe zbiory kluczowych informacji stale bywają tracone lub błędnie katalogowane przez jeden prosty ludzki błąd. Ordo Scriptorum może przejąć jedynie niewielki ułamek błędnie wprowadzonych do systemu imperium informacji, ale nawet one mogą zadecydować o życiu lub śmierci całych miliardów. Co więcej, nawet plotka na temat tego, że pracy danego skryby przygląda się inkwizytor, często wystarczy, by skryba pracował z większą ostrożnością. Niekiedy tysiącom gwardzistów walczącym na świecie pustynnym wysłane zostają płaszcze zimowe i grube zimowe buty. Innym razem okręty administratum nie przybędą po przygotowaną dla nich dziesięcinę, przez co dany świat będzie widniał w jego tabelach jako dłużnik, co w efekcie może doprowadzić do śmierci całych miliardów. W jeszcze innym przypadku archeolog może odkryć STC, którego potęga mogłaby odmienić losy całego imperium i rozpocząć nową złotą epokę ludzkości, ale przez jeden błędnie zaznaczony punkt w formularzu transferowym, jego wyniki badań wylądują w trzewiach bezlitosnej niszczarki imperialnego skryby. Choć istnienie Ordo Scriptorum nie gwarantuje, iż tego typu przypadki nie będą miały miejsca, to dzięki ich pracy jest ich zdecydowanie mniej. Następnym Ordo jest Ordo Sepulturum, nazywane również Ordo Sepultura, jest prawdopodobnie najmniejszym Ordo Minoris Inkwizycji powstałym w trakcie XIII Czarnej Krucjaty. Głównym celem jego istnienia jest walka z relatywnie nowym zagrożeniem, plagą zombie, zarazą stworzoną przez plugawego boga chaosu Nurgla, która przeobraziła całe miliardy ludzi w nieumarłych, bezrozumnych siewców jego chorób. Inkwizytorzy Ordo Sepulturum zajmują się również walką za Startes ze zdradzieckiego Legionu Gwardii Śmierci oraz wszystkimi przenoszonymi przez nich chorobami, które uderzyły w Imperium ze zdwojoną siłą po rezurekcji Robuta Guillimana. Choć przypadki epidemii plagi zombie miały miejsce na obszarze Imperium od wielu mileniów, to w obliczu inwazji na imperialną przestrzeń flot plagi czempiona chaosu Tajfusa Heralda Nurgla znacznie przybrały na sile, stając się zagrożeniem samym sobie. Bezpośrednio przed rozpoczęciem XIII Czarnej Krucjaty Abadona Profanatora nowa epidemia plagi zombie wokół Bramy Kadiańskiej spadła na wiele światów. Sprawą postanowiło zająć się kilku inkwizytorów, do których kilka standardowych lat później przyłączyło się kilku przedstawicieli purytańskiej frakcji Torian, m.in. słynny inkwizytor Agastri. Określiwszy skalę zagrożenia, inkwizytorzy ci postanowili założyć nowe ordo, ordo sepulturum, mające zajmować się walką zarówno z jego przyczynami, jak i skutkami. Jako kombinacja infekcji chaosu z zarazą ze świata realnego. Plaga zombie zawsze stanowiła punkt zainteresowań Torian, ale jej nieprzewidywalna natura i sporadyczne występowanie oznaczało, iż trzeba było niezwykłego szczęścia i ogromnej cierpliwości, by pochwycić szczepy tego wirusa do dalszych badań. Wszystko to zmieniło się wraz z nadejściem XIII Czarnej Krucjaty, narodzinami Wielkiego Ryftu oraz wybuchem wojen plagi, kiedy to plaga zombie zaatakowała dziesiątki planet w całym Imperium. Inkwizytorzy Ordo Sepulturum wreszcie mieli więcej obiektów do badań niż przygotowanych stołów laboratoryjnych. Plaga zombie fizycznie dezintegruje ciała tych, których zaatakuje. Zarazić się nią można na wiele różnych sposobów, w tym oczywiście poprzez fizyczny kontakt z zarażonym, co zaś najgorsze, pozostawia w zarażonym ciele cień esencji życiowej ofiary, nawet po śmierci mózgu. Co więcej, na przestrzeni lat inkwizytorzy zaczęli łączyć stan nieśmierci zarażonych plagą ludzi ze stanem, w jakim obecnie znajduje się Imperator. Aha, czyli Imperator jest takim zombiakiem. Ich zadań... co za herezja... Ich zadań nie ułatwia jednak fakt tego, że wszystkie formy wirusa wiary, jak popularnie się go nazywa, przechodzą gwałtowne mutacje. Jeszcze rzadsze bywają epidemie technologicznego wirusa Obliterator, który podobnie jak plaga zombie pochodzi z osnowy. Łączy on w sobie elementy zarówno fizycznego zepsucia, jak i zakłóceń na płaszczyźnie psychicznej. W praktyce powoduje on niemożność wykorzystywania jakiejkolwiek technologii przez zarażone osoby, sprawiając, iż człowiek traci fizycznie, fizyczne umiejętności do tego potrzebne, jednocześnie tłumiąc jego pamięć dotyczącą obsługi maszyn. Z tego też powodu wirus obliterator również znajduje się w centrum zainteresowania Ordo Sepulturum. Jacy byli słynni inkwizytorzy e, ze z tych wszystkich ordo? Or, e, Bastian Caius, pierwszy to był Bastian Caius, znaczy nie pierwszy, ale pierwszy tu mam na liście. Bastian Caius był inkwizytorem aktywnym w sektorze kadjańskim w ostatnich latach 41 milenium. Wziął udział w reklamacji katur, gdzie miał nadzieję na zgromadzenie odpowiedniej ilości danych, mogących ułatwić mu późniejszą walkę z plagą zombi. Niestety zginął w trakcie tego samego wydarzenia podczas pojedynku z demonicznym księciem Nurgla, istotą odpowiedzialną za wybuch epidemii dwa solarne miesiące wcześniej. A widzicie, to zmyłkę mi to Dawid zrobił w artykule: to był słynny inkwizytor właśnie z tego, z tego ordo, z Ordo Sepulturum. A następne Ordo, jakie mamy na tapecie, to jest Ordo Sicarius. Niektórzy mogą unikać sędziów Adeptus Arbites, niektórzy mogą nawet odeprzeć zmasowany szturm Imperialnej Gwardii i Adeptus Astartes. Niech jednak wszyscy wiedzą, iż nikt nie może obronić się przed Officio Assassinorum. Powiedział nieznany zmienia mistrz Officio Assassinorum. Zadaniem Ordo Sicarius jest monitorowanie i kontrolowanie Officio Assassinorum. Ordo to powstało za sprawą inkwizytora Jägera. Po jego śledztwie w sprawie wojen windykacji, w których wyników w 36. milenium zginął mistrz zabójców tej organizacji. Podobnie jak Ordo Hereticus, Ordo Sicarius powstało na skutek pełnych chaosu wydarzeń pod koniec epoki apostazji w 36. milenium. Po zakończeniu się krwawej tajnej wojny wewnętrznej między świątyniami zabójców, wiele z nich było zrujnowanych. Po zapoznaniu się z wynikami śledztwa inkwizytora Jagera mającego ustalić motywy i przebieg wewnętrznego konfliktu w Officio Assassinorum w trakcie drugiej wielkiej wojny domowej w Imperium, Inkwizycja postanowiła powołać niezależne ciało, mające monitorować świątynie zabójców i zapobiegać tego typu konfliktom w przyszłości. Biorąc pod uwagę przerażające zdolności agentów officio Asasinorum, Inkwizycja uznała monitorowanie świątyń zabójców oraz upewnianie się, iż operacje podejmowane przez ich agentów są zgodne z polityką imperium, za konieczność. Dziś to właśnie Ordo Sicarius wyznacza agentów oficjo do poszczególnych misji albo odpowiadając na życzenia wysokich lordów Terry oraz Inkwizytorów, albo wyznaczając im cele, które sami uznają za wymagające eliminacji. Biorąc pod uwagę charakter pracy tego Ordo, nie wiadomo o nim zbyt wiele nawet na najwyższych szczeblach drabiny hierarchicznej imperialnej władzy. Nawet ludzie świadomi jego istnienia uznają je za gracza o niewielkich wpływach w wielkiej grze imperialnej polityki. Cis Jarek był otoczonym niesławą, zbuntowanym zabójcą świątyni Kalidus, aktywnym w trakcie wojen windykacji, mających miejsce na krótko po śmierci renegackiego wysokiego lorda Gauga Vandaira w trakcie epoki apostazji i rządów krwi w 36 milenium. Vandair zdołał przekupić lub zmusić do swojej sprawy wielu agentów assassinorum, podobnie jak czynił to z agentami wielu innych imperialnych agencji. Najwybitniejszym z jego agentów był jednak Cis Jarek. Wykorzystując narkotyk dla zmiennokształtnych, polimorfinę, Jarek zdołał zabić Wielkiego Mistrza Zabójców i przejąć jego tożsamość. Nie wiedział on jednak, że Wielki Mistrz już od jakiegoś czasu spodziewał się próby zamachu na swoje życie i postawił na swoim miejscu Wabik, który przejął jego tożsamość przed atakiem. Po zamachu prawdziwy Wielki Mistrz zaczął mobilizować do zbrojnego oporu tych agentów, co do których lojalności nie miał wątpliwości. Koniec końców zabójcy, wierni Wielkiemu Mistrzowi, wydali Wandajrowi krwawą bitwę w samym Pałacu Imperialnym. Po obu stronach barykady stanęły różne świątynie nadludzkich zabójców o niemal nadprzyrodzonych zdolnościach. Pierwszy raz w historii oficio Assassinorum ujawniło przed Imperium swój pełen arsenał, otwarcie korzystając z broni dawno zakazanej przez senatorum imperialis. Pod koniec bitwy, Jarek zdołał naprawić swój wcześniejszy błąd i zgładzić prawdziwego Wielkiego Mistrza, po czym udał się na dobrowolne wygnanie. Hierarchia oficio została obalona i wymagała odbudowy od podstaw. Po zakończeniu się wojen, windykacji i długim śledztwie, Inkwizytor Jegar uznał za konieczne powołanie nowej dywizji Inkwizycji, mającej monitorować i kontrolować oficjo assassinorum. Jego propozycję zaakceptowano, dając początek Ordo Sicarius – Biorąc pod uwagę, iż oficja jest agencją działającą w ścisłej tajemnicy, jedynym sposobem na odpowiednie monitorowanie tej agencji było przypisanie każdej świątyni wojowników o statusie łączącym obowiązki inkwizytorskiego akolity z obowiązkami zabójcy. Dziś w każdej świątyni służą nie tylko akolici zabójcy, ale i sami inkwizytorzy, przypatrujący się pracy agentów oficjo z bliska. Dodatkowo akolici, wywodzący się z Ordo Sicarius, często pełnią rolę doradców w zaufanych kręgach ludzi władzy imperium. Wielu z nich jest również wypożyczanych do świt inkwizytorów z innych Ordo, gdzie ich umiejętności są niekiedy na wagę złota. W ramach ostrożności łączone operacje agentów różnych świątyń zostały zakazane, a same świątynie rozproszone po galaktyce. Działanie to ma w praktyce zapobiegać ewentualnemu szerzeniu się zepsucia obcych oraz demonów z jednego agenta na drugiego oraz z jednej świątyni do drugiej. Inne regulacje miały zapewnić nienaruszalność delikatnej równowagi, jaka zapanowała między świątyniami oraz upewnienie się, że żaden dyktator już nigdy nie będzie w stanie wykorzystać oficjo do własnych celów. Ordos jest odpowiedzialny za badanie i kontrolowanie oficjo. Na mocy starożytnego dekretu żaden imperialny zabójca nie może zostać wysłany na misję bez zgody wysokich lordów terry. Nazbyt często okazuje się jednak, iż jest to rozwiązanie całkowicie niepraktyczne, wobec czego wiele misji oficjo sankcjonuje Ordo Sicarius. Choć niektórzy mogliby to uznać za nadużywanie władzy dla własnych celów, to w przypadku cywilizacji funkcjonującej na obszarze całej galaktyki jest to bardziej konieczność, szczególnie w obliczu miriady niebezpieczeństw, przed jakimi ludzkość staje każdego dnia. Ordosikarius jest również odpowiedzialny za specjalny nadzór nad świątynią Kuleksus, której agenci są psionicznymi blankami. W praktyce ów nadzór oznacza jedynie nieskrępowany dostęp inkwizycji do nietykalnych oraz możliwość prowadzenia nad nimi szczegółowych badań, co jest o tyle istotne, iż ilość ludzi rodzących się z antypsionicznym genem pariasa jest niezwykle mała, nawet wśród liczącej tryliony osobników populacji ludzkiej. Nawet inkwizytorzy Ordo Sicarius mają jednak dostęp do nowych przedmiotów swoich badań zaledwie raz na kilka standardowych lat. Następnym ordo jest Ordo Maledictum. Powstało ono w erze Indomitus, co czyni go najmłodszą dywizją w całej Inkwizycji. Jego członkowie zajmują się głównie badaniem możliwości ograniczenia, a nawet zamknięcia Wielkiego Ryftu. Pozostałe Orda. Oprócz istnienia, nie, oprócz istnienia tych, istnieją jeszcze inne, bardziej tajemnicze Orda, o których nie wiadomo niemal nic. Kosmiczne wilki na własnej skórze przekonały się o istnieniu Ordo, które zajmuje się ograniczaniem niezależności zakonów Adeptus Startes. Jak udało im się ustalić, powstało ono jeszcze w trakcie herezji Horusa, jednak od tamtych czasów zostało już niemal zapomniane. Kroniki ich zakonu wspominają jednak pracującego na rzecz tego ordo zabójcę Xenotana, który wykorzystał orchidee rosnące na bagnie mekuriańskim do sparaliżowania ich braci bitewnych. Jad z tej rośliny zakłócał i przytępiał pracę gruczołów neutralizujących toksyny będących darem imperatora dla Astartes. Pozostałe Orda Minoris znane są zaledwie z nazwy i przedmiotu monitorowania. I tak mamy: Ordo Egis, data powstania 40 milenium, siły są nieznane, cel, eee, przedmiot monitorowania Brama Kadiańska. Ordo Astartes, 32 milenium, data powstania, siły to 50 Inkwizytorów, cel, przedmiot monitorowania Zakony Adeptus Astartes. Ordo Astra, 34 milenium, 50 Inkwizytorów, eee, gwiezdna kartografia, tym się zajmują. Ordo Barbarus, data jest nieznana ich powstania, 10 inkwizytorów, Cele, przedmiot monitorowania to światy preindustrialne. E, Ordo Custodus, 35 milenium, 500 inkwizytorów, dużo. Terra, celem ich jest terra, prawdopodobnie siły, adeptus custodes. Następne to Ordo to Ordo Desolatus, data nieznana powstania, jest jeden inkwizytor, a cel jest nieznany. Ordo Excorium, data jest nieznana, ich powstania 100 inkwizytorów, mają na celu monitorowanie motywów wydawanych rozkazów Exterminatus. Ordo Militarum, 35. milenium, data powstania 500 inkwizytorów, a co badają? Badają Astra Militarum. Ordo Necros, data powstania 37. milenium, jest aż 5 inkwizytorów, cel ich jest nieznany, prawdopodobnie poszukiwania światów grobowców nekronów oraz badania ich ruin. Ciekawe, że w 37. milenium powstały, czy w tamtych mileniach już wiedzieli o nekronach, czy to jest taka historia e, późniejsza, czy to było jakoś w 40. dopiero odkryli nekronów. Dajcie znać w komentarzach. Ordo Sanctorum 36. milenium, siły są nieznane, celem ich jest eklezjarchia Ordo Scriptus, data powstania 38. milenium, sześciu inkwizytorów, celem ich jest oficio na terze. Ordo Senatorum, 33. milenium, data powstania, siły są nieznane i cel jest nieznany, prawdopodobnie monitorowanie Senatorum Imperialis. Ordo Tanatos, data powstania jest nieznana, siły są nieznane i cel jest nieznany. I ostatnie Ordo, Ordo Vigilus. Mamy 37 milenium datę powstania, siły są nieznane i monitorowanie pracy Ordo Necros. Tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Wyczerpaliśmy temat na temat Ordo e, minoris. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie. Trzymajcie się, do następnego razu. Cześć! Nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji.